Tylko niezwykłych ludzi stać na odważne kroki. Tylko nieprzeciętnych ludzi stać na wytrwałość w imię marzeń. Dlatego powstał Mitsubishi Outlander. Samochód tworzący nową klasę. Teraz dostępny w leasingu sto dwa procent. Outlandera P H E V, pierwszą hybrydę ładowaną zewnętrznie. Z napędem zapraszamy do salonów.
Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym programie Jeśli nie rewolucja, to co? Naszym gościem jest pan Bogusław Wcisło. Może na wstępie opowie pan nam troszeczkę o sobie, bo jest o czym.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. No, jestem, moje nazwisko Wcisło Bogusław. No, jestem ojcem szczęśliwej czwórki dzieci i mężem żony Anny. Mam takie malutkie gospodarstwo, które zajmuje się uprawą owoców miękkich. No i chyba tak króciutko o sobie.
Rozumiem, że radnym pan jest, był w gminie Szastarka. Jak długo pan sprawował swój mandat?
Sprawowałem swój mandat trzy lata. Po prostu z tego powodu, że jeden radny zrezygnował z mandatu radnego i ja podjąłem jego po prostu działania jako, na jego miejsce.
Pan wszedł na jego miejsce. Rozumiem, że będziemy opowiadać naszym słuchaczom i widzom o tym, jak Polska nierządem stoi w skali mikro, ponieważ jest to gmina niewielka. Ile tam mamy mieszkańców w gminie Szastarka, panie Bogusławie?
Yy, Żebym,
Znaczy, może gmina, jak, jaką, jaki zasób ludzi obejmuje? Jaka, o jakiej cyfrze rozmawiamy?
redaktorze, no nie powiem,
Oczywiście około
około
trzy tysiące.
trzy tysiące mieszkańców.
Tak jak patrzyłem, około trzech tysięcy mieszkańców chyba gmina Szastarka.
trzy tysiące mieszkańców, tak, no bo nie chciałbym strzelać, żeby nie popełnił tutaj jakiejś...
Dlatego mówię rządem, prawda? Zaznaczę, że będzie to historia, która się oczywiście w pewnym stopniu skończyła szczęśliwie dla gminy.
No tak, panie redaktorze, oczywiście <laughs> w jednym aspekcie, dlatego że została może przywrócona demokracja w naszej gminie, czyli y, mieszkańcy, obywatele zagłosowali zgodnie ze sumieniem, zgodnie ze swoją wolą i, i tak się stało.
Na, co najmniej w jednym aspekcie. <laughs> I źródło, którym rozumiem, które uosabiał pan wójt, Yy, może przypomni mi pan, jak się nazywał ten niesławny pan wójt?
Pan Tomasz Mularczyk.
Tam pan Tomasz Mularczyk. Ja jeszcze niedawno wróciłem sobie, żeby przy, przypomnieć sobie, jak to dochodziło do pierwszych yy, kroków, do podjęcia pierwszych kroków, żeby pana Mularczyka odsunąć, bo wiem, że tam nawet była dramatyczna referendum u państwa, żeby odsunąć go od stanowiska.
Tak, panie redaktorze. Oczywiście referendum powstało może z takiej troszeczkę brak zrozumienia ze strony właśnie gminy, urzędu. Może tak w króciutkim, telegraficznym skrócie, panie redaktorze, opowiem, jak no, Brzozówka i Kolonia chciała podjąć właśnie inicjatywę przekazania, przyjęcia szkoły przez gminę. W dwa tysiące dziesiątym roku Tomasz Mularczyk przyjechał na zebranie wiejskie i obiecywał, że szkoły nie zamknie. W dwa tysiące jedenastym roku w lutym szkołę zamknął z powodu strasznych, tragicznych finansów gminy, gdzie te finanse tylko wynosiły trzy miliony złotych. W tej, w tej chwili obecnej jest dziesięć milionów złotych i jest to wszystko, wszystko w porządku i wszystko ok. Ale wracając do tematu, panie redaktorze, tak, referendum było, dlatego że myśmy chcieli to przejąć po spotkaniu, po zebraniu, o którym się dowiedzieliśmy od wójta Mularczyka, założyliśmy stowarzyszenie. Czyli zakładaliśmy, ale informując pisemnie na drugi dzień, że zakładamy stowarzyszenie. Chcemy przejąć tą szkołę tylko dlatego, że chcemy pomóc gminie. To nie na złość było, tylko chcemy pomóc gminie. Dlaczego pomóc? Zakładając szkołę stowarzyszeniową niepubliczną, jest to dofinansowanie gminy tylko w czterdziestu procentach, a do szkół samorządowych publicznych jest to sto procent do subwencji. Więc gmina z naszej szkoły by miała sto dwadzieścia tysięcy złotych. sto dwadzieścia tysięcy złotych rocznie oczywiście.
Rocznie.
Rocznie. Myśmy to argumentowali w sposób ustawowy, panie redaktorze. Chcieliśmy przekonać Mularczyka w pięćdziesięciu sześciu spotkaniach, w dwugodzinnych rozmowach. Prosiliśmy wójta, panie wójcie, na rok czasu. Nie chcemy, będziemy na próbę, będziemy pomagali, będziemy robili wszystko, aby tylko ta szkoła została.
Na próbę.
Wy macie pójść do Szastarki i to było ostatnie zdanie. W pięćdziesięciu sześciu spotkaniach. To spowodowało, że właśnie no, ludzie, ludzie mieli po prostu taki niedosyt, no taki niedosyt w ogóle takiego zaufania, brak dialogu ze strony wójta gminy.
Boże.
Tak nie powinno być.
Nie no, to beton by, beton by człowiek wzruszył po pięćdziesięciu sześciu uderzeniach.
Jeśli my pom- może żel, może żelbeton by pękł, a tutaj niestety nie pękło.
<laughs> A tutaj...
Więc zrobiliśmy mu referendum. No ja byłem inicjatorem tego referendum jak najbardziej. Dlatego do chwili obecnej wójt gminy Tomasz Mularczyk nie podawał mi ręki. A ja chciałem dobrze. Ja chciałem, tłumaczyłem mu zawsze na sesjach, że popełni błąd. I nie można tego błędu popełniać. Dlaczego? Jest serce szkoły, można szkołę po prostu, a mieszkańcy chcieli.
A ja zapytam, u was nie ma dzieci?
Chcieli.
Nie ma komu chodzić do tej szkoły? A, no to...
Są, są, ale wybraliśmy opcję taką, że Mularczyk powiedział, że mamy pójść do Szastarki, ale artykuł siedemdziesiąty ustawy mówi bardzo wyraźnie, panie redaktorze, ma rodzice wybór do szkoły publicznej, niepublicznej, prywatnej i myśmy takiego wyboru dokonali, ale on tego nie zrozumiał.
Tak, oczywiście. Mhm.
Znaczy ja przypuszczam, że pan Mularczyk jest specyficzną osobą i on odbierał to jako atak indywidu- na, na, personalny, jako tak.
Także, no,
na siebie także.
tak, panie redaktorze,
I przypuszczalnie, mając charakter taki, taki, a nie inny, chciał zdławić źródło tego ataku, zamiast negocjować, zamiast szukać jakiegoś konsensusu, prawda?
ja myślę, że, ja myślę, ja myślę, że tu powodem też była osoba, która nieprawnie zajmuje stanowisko, pani sekretarz gminy, pani Siek Honorata, która w sposób cyniczny powiedziała mu, że postaw brzozówkę i kolonię w sposób tam, gdzie jest miejsce. Oni mieszkają blisko tej szkoły Szastarki. Ja rozumiem, że no, chciałaby każda wioska mieć tą szkołę, nie?
Oczywiście.
Ale tam te nasze dzieci by niestety, ale się nie pomieściły. Więc byłoby dobre tu zostawić szkołę, finansować mniej, mieszkańcy by dbali o tą szkołę i to by było najlepsze rozwiązanie.
No, to jest samorządność przecież.
A tak doszło do referendum. To jest samorządność.
Na tym opiera się samorządność, idea samorządności.
Ale samorządność powinna też widzieć finanse. Jeśli na przykład wójt gminy Tomasz Mularczyk na przykład widział, że trzydzieści złotych jest więcej niż sto dwadzieścia tysięcy złotych, to dla mnie to jest jakaś parodia.
No tak, to, jest, to, to nie jest gospodarność.
To nie jest gospodarność. Oczywiście, że tak.
To nie jest myślenie. Prosiłbym, żeby pan odniósł się do bardzo poważnych zarzutów o między innymi o nepotyzm, no i jak się orientuję, doszło do dużych strat w gminie finansowych, nawet tam rzędu ponad stu tysięcy złotych i z tego, co również mi wiadomo, nasza prokuratora sławetna, o której nawet pan Miller, Leszek Miller, nasz były premier, twierdzi, że toczy ją rak. Więc jak ktoś, kto jest źródłem tego raka i sprawcą tego raka, zarzuca instytucji, którą <clears throat> sam wciąż podtrzymuje przy życiu, pomimo że drąży ją rak, prawda, i prokuratura nie chce wykonywać swojej roboty, no to w tym przypadku mnie absolutnie nie, nie dziwi, że ponad sto tysięcy było i zniknęło i prokuratura stwierdziła, że no nie ma sprawy. <laughs> Nie ma, nie ma nad czym tutaj deliberować, badać, śledzić,
Oczywiście. Proszę, dowiedzieliśmy się to też, bo tak, w dwa tysiące dziesiątym, na przełomie dwa tysiące dziesiątego i dwa tysiące jedenastego roku yy, była u nas w Polichnie rekultywacja śmietniska. Wszystko bardzo pięknie, bardzo ładnie, yy, była kontrola potem yy, po wykonaniu rekultywacji, ale dowiedzieliśmy się tak troszeczkę, bo te dokumenty, które szły z Regionalnej Izby Obrachunkowej, nie trafiały do przewodniczącego Rady, tylko były albo otwierane, albo niszczone. Ale jeden dokument zachował nam się, który wskazywała Izba Ryją w Lublinie, że po prostu nie ma rekultywacji sto siedem tysięcy złotych. I Regionalna Izba Obrachunkowa skierowała sprawę do prokuratury. Ale do chwili obecnej ani prokuratura, ani wójt gminy nie starał się tych wyjaśnić sytuacji.
wyjaśnić.
To są publiczne pieniądze. sto siedem tysięcy to jest bardzo duża kwota na taką gminę jak Szastarka.
No tak, no ale być może nasze sławetne struktury wymiaru sprawiedliwości dochodzą do wniosku, tak jak kiedyś większość ludzi myślała za byłego systemu, że jak coś jest wspólne, to niczyje i nie ma kogo ścigać, prawda?
Tak, panie redaktorze. <laughs> Ja myślę, że tak czuł się u nas wójt gminy Szastarka Tomasz Mularczyk, że no, takie miał przekonania w ogóle ze starego systemu. No niestety jednak demokracja wygra.
A w jakim wieku pan Mularczyk jest? Bo tego nie udało mi się ustalić.
Ja, wie pan, nie pytałem się w jakim wieku, ale to mniej więcej czterdzieści chyba gdzieś tak w granicach czterdziestki.
A mniej więcej.
Myślę, że człowiek, który powinien logicznie myśleć.
No, czyli no, człowiek, który generalnie nie powinien być zainfekowany jakąś chorobą dawnego systemu i dawnych rozwiązań i da, dawnych, prawda, układów.
Jakoś chorobą. <laughs> Nie wiem, ale może, albo może ta...
Może ta infekcja jest jakoś dziedziczna po, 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 po rodzicach <laughs> u pana Mularczyka.
No nie chciałbym tutaj komentować tego, ale mi się wydaje, że no, złe mam wspomnienia odnośnie rozmów, dialogu.
Nie no, sposób, sposób sprawowania urzędu wójta, no to jest, który jest bardzo, pomimo, pomimo że jest to w skali mikro sprawowanie jakiegoś urzędu i władzy nad ludźmi, jest to jednak bardzo odpowiedzialny, bo ten kontakt ze swoimi wyborcami, ze, z ludźmi jest bezpośredni.
Tak.
Bardziej bezpośredni niż na przykład prezydent miasta Lublina czy prezydent, prawda, naszego kraju.
Oczywiście.
Więc to jest to, moim zdaniem, jest to w skali, mimo że w skali mikro, o wiele większa odpowiedzialność i o wiele większe wyzwanie.
Tak.
Bo ten człowiek nie musi występować, nie musi być osobą medialną. On musi wychodzić do ludzi, a tutaj widzę, tego nie było absolutnie.
Mhm. Absolutnie tego nie było. Myśmy, tłumacząc na przykład, że ta szkoła miała takie oszczędności, chcieliśmy zająć się, nazywał nas kretynami i oszołomami.
Bezpośrednio.
Bezpośrednio tak, tak mówił na, na sesjach Rady Gminy.
No,
Nieraz miałem styczność właśnie w taki sposób usłyszeć, że jeśli ja mu chcę pomóc, on mnie nazywa kretynem.
czy to między innymi z tych względów pan się zniechęcił i nie chciał pan kandydować w tych wyborach?
Myślę, że po prostu moja...
Czy władza aż tak?
Aż władza mnie tak dokuczyła po prostu i człowiek na przykład taki bardziej no, poukładany, sprawiedliwy, społeczny, no nie ma szans. Mi się wydaje, że nie ma szans. W takim systemie to nie ma szans.
No ale ja pana nie odbieram jako człowieka, który się łatwo poddaje.
No nie, no raczej, <laughs> raczej robię to swoje po prostu i robię to dobrze.
Czy co, może przeraził się pan tym, że mógłby się pan ubrudzić?
No może nie, ale pewne rzeczy są nie do przeskoczenia.
Depresyjne?
Depresyjne.
Depresyjne, prawda?
Mhm, oczywiście, że tak.
Czyli chęć wprowadzenia jakichś zmian, chęć naprawienia czegoś, chęć jakiejś po, poczucie sprawiedliwości i to wszystko.
Mhm. Tak, tutaj, panie redaktorze, bo jeśli na przykład radni, którzy na przykład głosują na sesjach Rady Gminy, tylko w ogóle z rozkazu pewnej osoby, czyli Tomasza Mularczyka, nie patrzą na to, że finanse gminy idą gdzieś w innym kierunku. Ma być tak, jak oni chcą. I tylko tyle. A to jest błąd. Wrzucanie pieniędzy gdzieś w błoto to jest naprawdę katastrofa.
Tym bardziej, że tych pieniędzy, jak nam się od, od rana do wieczora mówi za pośrednictwem mediów, nie ma.
Nie ma. Ma.
<laughs> Albo trzeba błagać w Brukseli, żeby dali, prawda?
Trzeba Panie redaktorze, trzeba przemyśleć sytuację taką finansową sto razy, ale czy to będzie dobra, na jakiś sposób no, różny. Ale my jako radni też mamy jakiś na przykład wpływ, ale niestety no, większość, która, jak mówiłem, głosowała tylko z rozkazu, nie patrzyli. Oni tylko chcieli, żeby się chociaż nie pomylić w głosowaniu, żeby nie było na nie. W taki sposób.
Czyli stres był nie o to, o co głosowanie szło, tylko jak miało, jaki przebieg miało ono mieć.
<laughs> O co głosowanie, tylko żeby się nie pomylić. Właśnie tak, właśnie na tym polega.
No to to jest, no to tutaj jest. <laughs> Nie no, to wie pan, to wszystko to, co czytałem o panu Mularczyku w, w mediach, no to, to, to jednak jeżeli, jeżeli ktoś ma jakąś tam umiejętność czytania między wierszami, to, się, to, to jednak takie, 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 to się da zauważyć.
Ja to bym... To się da zauważyć. To się wyłapuje.
Ja, to wie pan, no, żaden dziennikarz, który tam pisał o panu Mularczyku, czy o tym referendum, które było za odwołaniem go, no nie napisze wprost, że jest to osoba, prawda, konfliktowa, że on tam jest nepoty, ne, nepotystą, prawda, i, i, i że ma jakieś tam nieczyste, prawda, nieczyste rzeczy na sumieniu, prawda, w zarządzaniu gminą, no ale to się da wyczytać, że, że ten człowiek rzeczywiście nic dobrego nie zrobił tam.
Nie, no oczywiście, że tak. Tak, tu jeszcze, panie, panie redaktorze, jest jedna pewna rzecz, która ja złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa odnośnie pani były sekretarz gminy.
Która, rozumiem, była prawą ręką
Była praworęką wójta Tomaczyk, wójta Mularczyka, ale no pomyślę, że popełniła bardzo wielki błąd, bo zajmując stanowisko sekretarza gminy jest wyraźnie w pracownikach samorządowych, jest dziennik ustaw, który mówi wyraźnie.
Mularczyka. Czyli są wyraźne wytyczne, kto może sprawować.
Są wytyczne wyraźne, kto może, więc trzeba mieć w, w, w samorządowych lub dwuletni staż, dwuletni staż na pracę na kierowniczym stanowisku urzędniczym w tych jednostkach, jednostkach finansów publicznych, może tak.
I rozumiem, że w tym przypadku tego nie było.
W tym, przypa- w tym przypadku pani Hanna Ratasiewicz złożyła po prostu złe oświadczenie do konkursu o sekretarza gminy, o która o,
Znaczy, no nie bójmy się tego stwierdzić. No jeżeli stwierdziła nieprawdę, to znaczy, że fałszywe oświadczenie złożyła.
fałszywe oświadczenie, dlatego że w, w, w tym w Powiatowym Inspektoracie Nadzoru Budowlanego pełniła tylko jako sek- sekretarka tego urzędu.
Aha, no to...
A wpisane było, że pełniła kierownika urzędu, sekretariatu.
O!
To jest naprawdę bardzo wielki zarzut i mi się wydaje, że yy, napisałem do prokuratury. Na razie czekam na potwierdzenie. Yy, nie ma tego potwierdzenia. Myślę, że ono będzie.
No, przypomina mi się tu takie przysłowie, może ta pani doszła do wniosku, że skoro kręciła głową tamtego prawda, szefa urzędu, to może ona, jej się również należy tytuł kierownika urzędu, wie pan, bo jak to się mówi, jak mężczyzna kręci głową, ale kobieta jest szyją, tak?
Tak, tak.
Także może tutaj, a, a może pan wójt Mularczyk potrzebował kogoś y, dyspozycyjnego, a nie kompetentnego, prawda? A to jest zasadnicza różnica, prawda?
No,
Jeżeli chcemy,
panie redaktorze, będąc w starostwie w Kraśniku, na pewno wiedzieli o sobie i znali się, dlatego tutaj nie ma wątpliwości, że to są dwie osoby zamieszane w to na przykład fałszerstwo dokumentu. Myślę, że prokuratura tu w Lublinie będzie tak adekwatna i po prostu to sprawdzi i to wyjaśni.
pozwolę sobie w to bardzo wątpić, myślę, że to jest y, z punktu widzenia naszej prokuratury to będzie tak znikoma szkodliwość społeczna czynu, że wie pan,
Panie redaktorze, tutaj <laughs> ja wiem, rozumiem, ale tu jeszcze jest na przykład też sprawa naprawdę taka, która na przykład ważna jest tutaj do podkreślenia. Przetargi elektroniczne. Panie redaktorze, przetargi elektroniczne to jest bardzo poważne, poważne.
<laughs> no to jest poważne.
Ja śmiem po prostu podejrzewam, to są wielkie pieniądze.
To są wielkie pieniądze.
Przetargi papierowe jest to kilkanaście ofert yy, przedsiębiorców, wtedy się to analizuje, wybiera się no, dobrą ofertę, a tu przetarg na pewno jest ustawiony. Więc ustawiony był w taki sposób, że na przykład w remoncie, w Skoroszycie budowy na przykład Goków Polichnie były pewne założenia. Dach do poprawienia, wzmocnienie krokwi, budowa nowych klinkierowych po prostu kominów. Tego nie ma wykonanych. W papierach jest, ale nie ma wykonania. Hmm. Więc znowu jest coś, coś nie tak.
No to się nazywa kreatywna księgowość. <laughs>
<laughs> Oczywiście, że tak, panie doktorze, ma pan rację, <laughs>
No widzę, widzę, że zaczyna pan rozumieć, dlaczego nie chciał pan kandydować. No wie pan, w tej chwili y, przypuszczam, że odwracanie tej, te, te, tego wszystkiego, co, co pan wójt Mularczyk w, prawda, nadał temu jakiś pęd, no to, to, to będzie naprawdę syzyfowa praca. I rozumiem jego frustrację, bo pan mówi, że jest to człowiek teraz bardzo sfrustrowany i, i znerwicowany tym, że,
że przegrał.
że przegrał, nie udało mu się pozostać na stanowisku.
Panie redaktorze, panie redaktorze, na ostatniej sesji zwyczajnej yy, przesunięcia były budżetowe, yy, z których wynikało, że te pieniądze no, no powinny może być, ale zapytaliśmy się, czy, te, czy gmina wytrzyma. Pan powiedział, wójt gminy, że on se w następnej kadencji poradzi.
Aha, bo optymista.
Czyli pewność, bardzo był optymistą, <laughs> bardzo, nie, nie, no wie pan, panie redaktorze, nie, nie oszukujmy się, tutaj człowiek, który na przykład są żądni władzy, oni myśleli, że, że na przykład ich nie pokona.
Nie no wie pan, to są ludzie, którzy myślą abstrakcyjnie, tak, irracjonalnie i w kategoriach abstrakcyjnych.
Abstrakcyjnie tylko i wyłącznie wszystkich mieszkańców traktował, po prostu zniżał do poziomu jakiegoś tam idioty albo coś takiego, więc to tak nie może być. Przed wyborami powiedział, że mieszkańcy Szastarki to idioci, tak na niego zagłosują.
No tak.
Stało się inaczej. Nie zagłosowali na niego.
Brzozówka na pewno, jakby miała na przykład tą szkołę i dbała o tę szkołę, może by i wygrał.
No i stąd ten szok.
Ale trzeba było troszkę kreatywności, trochę dialogu, trochę rozmowy.
Oczywiście, trochę szacunku dla ludzi.
Nie było tego. Po wyborach pan redaktor wyobrazi, że przegrał wybory, on nie wierzy w to. Wysyła swoich ludzi do mieszkańców Szastarki, Szastarki wsi, by spisywali, kto był na wyborach.
No, ja może tak na zakończenie. Poddał pan wątek wyborów i szoku pana Mularczyka. Nie wiem, czy pan wie, delegacja naszych parlamentarzystów z Prawa i Sprawiedliwości udała się do Parlamentu Europejskiego, czyli eurosceptycy udali się do serca Europy, prawda, biurokratycznej Europy, czyli do Brukseli, skarżyć się, pan sobie wyobrazi, na to, że w Polsce umiera demokracja. Że mieliśmy czterdzieści procent uprawnionych do głosowania, którym, którzy okazało się są nieuprawnieni z takich czy innych względów. Ja zresztą między innymi należę do tego szerokiego grona.
Mhm.
Ja tylko i wyłącznie z racji tego, że nie mam wpisanego zameldowania do dowodu osobistego, czyli prawo do oddania głosu w wyborach, powiedziano mi, że odesłano mnie z kwitkiem i to tylko na żądanie. Odesłano mnie z kwitkiem, powiedziano mi, że ja zagłosować nie mogę, ponieważ nie mam, prawo tego nie wymaga. Żeby taki wpis w dowodzie uzyskać, to trzeba pójść do Urzędu Miejskiego. Żeby z Urzędu Miejskiego uzyskać wpis do listy wyborców, to trzeba mieć zameldowanie. Czyli koło się zamyka.
Koło się zamyka.
Koło się zamyka. Pojechała nasza delegacja skarżyć się do Brukseli. Cieszymy się, że tacy ludzie jak pan wójt Mularczyk odeszli.
Tak, tak, oczywiście.
To, co po, po sobie zostawili, no, będzie badać prokuratura. Myślę, że no, nie mamy wiele powodów, żeby optymistycznie patrzeć na efekty tych śledztw, niestety. Jeżeli byli w stanie zignorować ponad sto tysięcy strat, gdzie, gdzie, jak pan mówi, były dokumenty, było to oczywiste, no to jakieś tam, wie pan, przefałszowanie, jakieś tam kreatywność co do kompetencji, czy, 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 czy prowadzenia ksiąg gminy, ksiąg gminy, no powiem szczerze, wątpię.
Mhm.
Życzę jak najlepiej, ale wątpię. I czego pan by sobie życzył, panie Bogusławie?
Ja bym sobie życzył, żeby nowa, nowa po prostu władza, która przyjdzie do gminy, była bardzo, bardziej rozsądna, bardziej dialogowa. Musi wychodzić naprzeciw wszystkim jakim trudnościom, gdzie mają mieszkańcy, a mają tego bardzo dużo.
Oczywiście.
Jest wiele do zrobienia. Budowanie chodników, no może to jest dobre, ale zastanówmy się nad jedną rzeczą. Ludzie nie mają gdzie wyjechać w pole, nie mają na przykład gdzie wyjechać do głównej drogi, gdzie jest po prostu błoto i tak dalej. To trzeba też, to są rzeczy ważne, ale trzeba rozróżnić ważne, ważne rzeczy od ważniejszych rzeczy.
Oczywiście.
Ja myślę, że ten nowy wójt będzie słuchał mieszkańców, bo jest niestety, jeśli się nie słucha, to potem są efekty. Ale to myślę, że Mularczyk sobie strzelił sam sobie w kolano, bo uważa wszystkich za kretynów i oszołomów. I tak się stało.
No, Myślę, że warto byłoby polecić panu Mularczykowi, żeby przeczytał sobie lekturę Portret Doriana Graya.
O, <laughs> oczywiście.
<laughs> I tym, i tym wątkiem zakończymy nasz dzisiejszy program. Proszę Państwa, pomimo że nasi parlamentarzyści, eurosceptycy do, wybierają się, jeżdżą do Europy krytykować nasz kraj za brak demokracji, której wszyscy wiemy, że tak naprawdę u nas nie ma. Chodźmy na wybory, wybierajmy ludzi, których uważamy za uczciwych i nie dajmy się zwieść propagandzie, proszę Państwa, bo politycy, dopóki będzie mieli prawo, które będzie im zezwalać, żeby nas okłamywać i karmić kiełbasą wyborczą, dopóty będą bezkarni, ale to się kiedyś zmieni i mam nadzieję, że za sprawą takich ludzi z postawą obywatelską jak pan Bogusław, za, za co ja panu bardzo dziękuję. Dziękuję panu za pański czas, za przybycie i dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do przyszłotygodniowego odcinka Jeśli nie rewolucja, to co?
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Dziękuję państwu.
Zanim wybuchnie rewolucja. Oby nie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.